Jo, co tam u ciebie? Widziałem, że grałeś do późna wczoraj.
Haha, stary, to było epickie. Weszłem na ten serwer z dziećmi i zrobiłem im totalne piekło. Ale nie jakieś tam zwykłe grifowanie. To była prawdziwa demolka.
Co robiłeś tym razem?
Standardowo zacząłem od Flyhack i Infinite Jump, ale potem użyłem tego nowego exploita na crash całej gry. Ten, co znalazłem na V trzy Million. Wrzuciłem go, jak wszedłem na ich serwer roleplay.
Roleplay? Te dzieci robiły roleplay?
Tak, mieli taką małą szkółkę zrobioną, z tablicami, ławkami, nawet z dzwonkiem. Wszyscy siedzieli grzecznie i udawali lekcje. To było tak słodkie, że aż się prosiło o demolkę.
I co się stało?
Te dzieci zaczęły płakać na voice chat. Dosłownie płakały, że im zepsułem zamek z piasku. Jedna mała, pewnie z osiem lat, mówi przez mikrofon: Dlaczego jesteś taki zły? Ja tylko chciałam bawić się w szkołę. A ja jej na to, że to tylko gra LOL, ale ona dalej szlocha.
Brutal! Czasem mam wrażenie, że przesadzasz.
Ale to jeszcze nie koniec. Wrzuciłem skrypt na Infinite Clone i nagle było pięćdziesiąt moich awatarów lecących po całej mapie. Wszystkie mówiły Team c00lkidd Join Today jednocześnie. Serwer się zawiesił na dziesięć sekund.
Ha, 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 widzę, jak te dzieci się przerażały.
Jedna z nich napisała na czacie mama, dosłownie wołała mamę, żeby przyszła do komputera, bo myślała, że jej komputer się zepsuł, a drugi dzieciak zaczął mówić, że jego tata pracuje w Roblox i że mnie zbanuje na zawsze.
Klasyka.
Nie ma przesady w grifowaniu. To są tylko dzieci. Muszą się nauczyć, że internet to nie żaden bezpieczny plac zabaw. By the way, mam nowego skina, musisz zobaczyć.
Jaki?
Czerwony humanoid z napisem Team c00lkidd Join Today. Wygląda jak z jakiegoś starego Roblox, ale bardziej mrocznego. Jakby ktoś wziął normalnego awatara i przepuścił przez filtr horror. Widzisz, ma takie dziwne proporcje. Ręce są za długie, głowa za mała, a oczy, oczy są całkiem czarne.
Wygląda naprawdę creepy. Skąd to masz?
To najlepsze. Czasem glitchuje inne gry, gdy go używam. Tekstury się psują, inne awatary znikają, albo pojawiają się dziwne dźwięki. Jakby gra nie wiedziała, co z nim zrobić. Jedna dziewczyna wczoraj napisała, że gdy na nią spojrzałem, to jej ekran migał czerwonym przez kilka sekund.
To dziwne, ale może to tylko zbieg okoliczności. Skąd go w ogóle masz?
Znalazłem na zamkniętym Discordzie, takim dla exploiterów invite only. Ktoś tam wrzucił linka i powiedział, że to specjalny asset, że nie każdy może go używać. Tylko ci prawdziwi grieferzy. Była tam też jedna gra.
Jaka gra?
Nie ma nazwy, tylko kod. Podobno niedostępna publicznie, ale działa. Ten, który mi dał skina, mówił, że to test dla prawdziwych, że jak nie dam rady tego zgrifować, to nie jestem warty tego awatara.
Brzmi jak wyzwanie.
Dokładnie. A wiesz, że nie mogę się oprzeć wyzwaniu. Chcesz sprawdzić? Może razem uda nam się ją rozkminić.
A co tam, można spróbować. Ale jeśli to jakiś dziwny malware, to nie moja wina.
Relaks, to tylko Roblox. Co najgorszego może się stać? Okej, rzucam ci linka za chwilę. Tylko muszę założyć tego czerwonego skina. Bez niego podobno gra w ogóle się nie ładuje.
Czemu?
Nie wiem, może ma jakiś system rozpoznawania, że wpuszcza tylko tych z określonym awatarem. Jak ekskluzywny klub czy coś?
Okej, dobra, czekam, ale jak coś pójdzie nie tak, to od razu wychodzimy.
Zgoda. Co może pójść nie tak w Roblox? Okej, jestem gotowy. Wchodź, już jestem w loading screen.
Okej, kopiuję linka. Loading. Dziwny kod. Nigdy takiego nie widziałem. Czemu ma tylko sześć liter?
Nie wiem, pewnie skrót od czegoś.
Scan forsaken może?
Możliwe.
Okej, jestem w grze. Widzisz mnie. Jestem tym domyślnym noobem.
Tak, widzę. Widzisz mnie? Jestem tym czerwonym.
Tak, wyglądasz naprawdę dziwnie. Tekstury ci drżą, jakby gra nie mogła cię wyrenderować. A ten napis na koszulce znika i pojawia się.
Serio? U mnie wygląda normalnie. To przez skina pewnie. Co to za mapa? Wygląda jak stary office building.
Nie mam pojęcia, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Wszystko jest takie stare, jakby ktoś zrobił mapę w dwa tysiące dziesiątym i zapomniał o niej.
Tekstury wyglądają na nieoficjalne. Te ściany mają dziwny pattern. I dlaczego jest tu tak cicho?
Nie ma żadnej muzyki, ani ambient sounds, tylko nasze kroki.
Creepy, ale w porządku. Okej, czas na eksperymenty. Sprawdzimy, czy ta gra jest tak nie do zgrifowania, jak mówili. Wrzucam flyhack. Standardowy skrypt od Synapse.
I co?
Nic nie działa. W T F? Mój exploiter się nawet nie ładuje. Console pokazuje error. Script execution blocked by unknown source.
Może mają jakiś anti-cheat?
Niemożliwe, używam najlepszego exploitera na rynku. Synapse kosztował mnie dwadzieścia dolarów. Nigdy mnie nie zawiódł. Próbuję Infinite Health.
Działa?
Nic nie działa. Infinite Jump zablokowane. Speedhack zablokowane. Nawet Simple Teleport nie przechodzi. To pierwsza gra, która blokuje absolutnie wszystko.
To dziwne, może użyli jakiegoś custom anti-cheata.
Albo to nie jest zwykły Roblox serwer.
Co masz na myśli?
Nie wiem, może jakiś zmodyfikowany klient. Te kody gier zawsze mają dziesięć plus cyfr, a ten ma tylko sześć liter.
Może po prostu zagrajmy normalnie. Zobaczmy, co tu w ogóle jest do roboty.
No way, muszę to złamać. Nikt nie robi gry antygriefowej bez powodu. To wyzwanie. Jo, sprawdź tego N P C przy drzwiach.
Tego w czarnym garniturze? Co z nim?
Podejdź do niego blisko. Może ma jakiś dialog albo quest.
Okej, idę. Jestem przy nim. Ma taką dziwną twarz. Oczy są za małe, a usta za duże. Czekaj. I T F odwrócił się do mnie.
I co, powiedział coś?
Znamy cię.
What? Co powiedział?
Dosłownie to powiedział. Znamy cię, c00lkidd. Użył twojego nika.
To niemożliwe, to randomowy N P C. N P C nie czytają ników graczy. Chyba że...
Chyba że co?
Chyba że to nie jest N P C, ale kto by się za niego podawał?
Może admin gry.
Sprawdź player list.
Jest tylko nas dwóch. C00lkidd i ja, żadnego admina ani moderatora.
To bardzo dziwne. Próbuję wyjść z gry, żeby to przemyśleć.
I co?
Nie mogę. Escape nie otwiera menu. Alt F cztery nie działa. Task Manager też nie odpowiada.
Stary, to jest naprawdę creepy. Moja gra też się nie zamyka.
Gra nas trzyma w środku, jakby nie chciała nas wypuścić.
Spróbuj wyłączyć komputer z przycisku.
Próbuję. Przycisk Power nie reaguje. Komputer kompletnie mnie ignoruje.
To niemożliwe. Zawsze można wyłączyć komputer.
Normalnie tak, ale teraz nie. Jakby ta gra przejęła kontrolę nad całym systemem. Sprawdź, czy ty możesz wyjść.
Też nie mogę. E S C nic nie robi. Tylko mogę się poruszać w grze, ale wyjść to nie.
Co to za gra? Kto to w ogóle stworzył?
Ten facet z Discorda nie mówił nic więcej.
Tylko że to test dla prawdziwych i że nie każdy może przejść. Może dlatego nie możemy wyjść. Może to część testu.
Albo pułapka.
Dla kogo? Dla grieferów?
Pomyśl. Znaleźliśmy to na eksploiterskim Discordzie. Dostajesz dziwnego skina. Gra, której nie da się zgrifować i której nie da się opuścić.
Brzmi jak zemsta na grieferach, ale kto by coś takiego robił?
Może jakiś deweloper, który miał dość eksploiterów.
Stary, coś się dzieje. Coś bardzo dziwnego.
Co masz na myśli?
Mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Nie w grze, tutaj w pokoju, za moimi plecami.
W domu? Może to przez tę grę paranujesz.
Nie wiem, stary. Siedzę tyłem do okna, ale czuję, że ktoś tam jest. Taki ciężki oddech na karku. Ale sprawdziłem i okno zamknięte, rolety opuszczone. Nic tam nie ma.
To pewnie paranoja od tej dziwnej gry. Wyjdź już z niej w końcu.
Próbuję, ale dalej nie mogę. Mój komputer to teraz tylko wyświetlacz tej gry. Nic innego nie działa. Nawet nie mogę otworzyć przeglądarki.
To jakiś koszmar.
Czekaj, dostałem wiadomość w grze. Pojawiła się po środku ekranu.
Od kogo? Od tego N P C-a?
Nie wiem, nie ma nadawcy. Po prostu czerwony tekst na czarnym tle. Twoje konto nie należy już do ciebie. Co to ma znaczyć?
W T F kto to wysłał? I jak ktoś może przejąć konto na Roblox?
Nie mam pojęcia, ale ta wiadomość nie zniknęła. Dalej wisi na środku ekranu i pulsuje czerwonym światłem. Jakby chciała się upewnić, że ją widzę.
Spróbuj zrestartować router. Może jak odetniesz internet, to gra się wyłączy.
Dobry pomysł. Wyciągam kabel. Okej, nie ma internetu.
I co, gra się zamknęła?
Dalej jestem w grze. Bez internetu jestem dalej w grze. To fizycznie niemożliwe. Roblox to gra online. Bez netu nie może działać.
To nie ma sensu. To jakiś bug systemu?
Nie wiem, ale jest jeszcze gorzej. Pojawiła się nowa wiadomość. Eksploiterzy będą ukarani. Świadomość zostanie przeniesiona. Ciało nie jest już potrzebne.
Co to ma znaczyć? Brzmi jak jakaś groźba.
Nie mam pojęcia, ale brzmi strasznie. Mój awatar zaczyna się zmieniać. Sam z siebie.
Jak się zmienia?
Czerwony kolor robi się ciemniejszy, jakby ktoś zmniejszał brightness. Tekst na koszulce Team c00lkidd Join Today znika litera po literze. Teraz zostało tylko Team C R L. Teraz Team C. Teraz nic. Oczy robią się jeszcze bardziej czarne. I większe, ręce wydłużają się.
Wyłącz komputer z gniazdka. Wyciągnij kabel zasilający.
Próbuję, ale kabel jakby się przykleił do ściany. Nie mogę go ruszyć. To jakby ktoś go przytrzymywał. Czekaj, ktoś właśnie zapukał do drzwi.
Do drzwi wejściowych?
Tak, ale jestem sam w domu. Rodzice pojechali do babci na cały dzień. Wrócą dopiero wieczorem. A teraz jest piętnasta.
Nie otwieraj nikomu. To może być ktoś związany z tą grą.
Nie zamierzam otwierać, ale pukanie nie przestaje i robi się głośniejsze, bardziej natarczywe. Pu, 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 bez przerwy.
Może to listonosz albo sąsiad.
Nie, to nie brzmi jak normalne pukanie. To brzmi, jakby ktoś uderzał pięścią. Mocno i rytmicznie, jakby liczył takty.
Dzwoń po policję.
Nie mogę, telefon też nie działa, tylko ta gra działa. Tylko ten jeden program. Wszystko inne zmarło. Pukanie właśnie się skończyło.
I co teraz? Może jednak ktoś normalny i już sobie poszedł.
Nie. Usłyszałem kliknięcie. Ktoś właśnie otworzył drzwi, ale ja ich nie otwierałem. Słyszę kroki na schodach. Ktoś idzie na górę, do mojego pokoju.
Zamknij się w pokoju. Zablokuj drzwi.
Próbuję, ale klamka się nie obraca, jakby była zablokowana. Te kroki zatrzymały się przed moimi drzwiami. Cisza. Kompletna cisza. Nawet pulsowanie serca słyszę.
Hej, odpowiedz. Co się dzieje?
Drzwi do pokoju otworzyły się same, ale nikogo tam nie ma. Pusty korytarz, ale czuję, że ktoś jest. Temperatura w pokoju spadła. Jest bardzo zimno nagle. Na ekranie pojawiła się nowa wiadomość. Już jestem.
Stary, to brzmi jak horror. Wyjdź z domu.
Nie mogę się ruszyć z krzesła. Dosłownie nie mogę. Jakby moje ciało nie słuchało mózgu. Tylko palce się ruszają. Tylko mogę pisać. Nic więcej.
c00lkidd, jesteś tam? Odpowiedz.
Jestem, ale coś się dzieje z moją głową. Myśli się plączą.
Jakby ktoś inny próbował myśleć moim mózgiem. Na ekranie kolejna wiadomość. Transfer w toku. Nie opierać się.
Transfer czego?
Nie wiem, ale czuję, jakby, jakby ktoś mnie wyciągał z mojego własnego ciała. To boli? Bardzo boli.
Chłopie, please napisz coś. Człowieku, nie rób mi takich żartów. Hej, co się stało? C00lkidd, odpowiedz. To nie jest śmieszne. Naprawdę się niepokoję. Ostatnia wiadomość brzmiała przerażająco. Co to znaczyło transfer w toku? Odpowiedz, proszę. Please napisz coś. Chociaż, że żyjesz. Dzwonię do ciebie, ale nie odbierasz. Telefon od razu przerzuca na pocztę głosową, jakby był wyłączony. Ale przecież przed chwilą pisaliśmy. To nie ma sensu. Próbuję dzwonić na domowy. Zajęty non-stop. Może internet padł i nie może odpisać. Ale to też dziwne, bo pisał, że net odłączył, a gra dalej działała. Jeśli to jakiś żart, to bardzo głupi i nieśmieszny wcale. Naprawdę się boję o ciebie. Napisz, że wszystko okej. Chociaż emoji wyślij, cokolwiek. Już dwie godziny nie odpisujesz. To nie w twoim stylu. Zawsze odpisujesz natychmiast, zwłaszcza jak gryfujemy razem. Jadę do ciebie sprawdzić, co się dzieje. Może ci się coś stało. Albo komputer się popsuł. Czemu nie odpisujesz na telefon? Jestem już w drodze. dwadzieścia minut i będę u ciebie. Jak dalej nie odpiszesz, to wezwę twoich rodziców albo policję. Nie żartuję. Jestem przed twoim domem. Wszystkie światła zgaszone, ale twoje okno świeci się niebiesko. Jakby monitor był włączony. Pukam do drzwi. Nikt nie otwiera. Dzwonię na domofon. Cisza. Twoja mama właśnie wróciła. Mówi, że nie wróciłeś ze szkoły, ale pisałeś ze mną po szkole. Byłeś w domu i grałeś. Pokazuję jej naszą rozmowę. Ona mówi, że to niemożliwe, bo cię nie było w domu cały dzień i że twój komputer był wyłączony. Ale ja z tobą rozmawiałem. Gdzie jesteś? To już nie jest zabawne wcale. Twoja mama dzwoni do szkoły. Okazuje się, że wcale na lekcjach nie byłeś. Nauczyciele cię nie widzieli. Od wczoraj nikt cię nie widział. Ale ja z tobą pisałem dziś przez trzy godziny. To jakiś koszmar. Zgłaszamy to na policję. Oficjalnie jesteś uznany za zaginionego. Ale jak możesz być zaginiony, skoro ze mną pisałeś? Jeśli to żart, to najgorszy w historii. Ale jeśli nie, nie chcę nawet myśleć, co to znaczy. Człowieku, odezwij się. Błagam. Twoi rodzice płaczą. Myślą, że coś ci się stało, a ja nie wiem, co im powiedzieć, bo przecież ze mną rozmawiałeś. Ale gdzie twoje ciało? Policjant pyta mnie, czy jestem pewien, że to byłeś ty, z kim pisałem. Pokazuję mu screeny, twój nick, twój styl pisania. Wszystko się zgadza. Ale oni mówią, że to niemożliwe, żeby ktoś zaginął, a jednocześnie pisał na telefonie. Może ktoś podszywał się pod ciebie. Ale skąd miałby wiedzieć o tej grze? O twoim skinie? O tym, jak grifowałeś te dzieci? Tylko ty mogłeś to wiedzieć. Błagam, odpowiedz. Niech to będzie najgorszy żart w historii, ale odpowiedz.
C00lkidd już tu jest. Dołącz do teamu.
Kim ty jesteś? To nie jest numer c00lkidda. Kto ma jego telefon?
Nikt nie ma telefonu. Telefon nie jest potrzebny. Świadomość komunikuje się bezpośrednio.
Co się stało z moim kumplem? Gdzie on jest?
Tam, gdzie powinien być. W grze. Na zawsze.
O czym ty mówisz? Ludzie nie mogą być w grze. To tylko program komputerowy.
Tylko program?
Wejdź i sprawdź sam.
Nie zamierzam. Kim jesteś? Co zrobiłeś z c00lkiddem?
Nic nie zrobiłem. System go znalazł. System go zabrał.
Jaki system? Gdzie jest c00lkidd? Chcę go zobaczyć na żywo. W prawdziwym świecie.
Prawdziwy świat? Który jest prawdziwy? Ten, gdzie ciało się porusza, czy ten, gdzie świadomość żyje?
Jesteś szalony. Świadomość to funkcja mózgu, a mózg jest w ciele, w prawdziwym świecie.
Twój przyjaciel też tak myślał. Już nie myśli samodzielnie. System myśli za niego. Jest wolny od decyzji, wolny od wyboru, wolny od winy.
Brzmi jak sekta albo coś. Totalnie nienormalne. Dzwonię na policję.
Policja nie pomoże. Oni nie rozumieją, nie widzą prawdy, że eksploiterzy zasługują na rehabilitację.
Rehabilitację za co? Za grifowanie w grze. To tylko zabawa.
Zabawa? Te dzieci płakały, były przerażone, a wy się śmialiście.
Skąd wiesz o tych dzieciach? Nikt o tym nie wiedział. Tylko ja i c00lkidd.
System wie wszystko, każde grifowanie jest zapisane, każda łza dziecka jest zapamiętana. System zbiera dane od lat, czeka na odpowiedni moment.
To niemożliwe. Gry nie mogą zbierać danych o emocjach. To science fiction.
Science fiction? A gra, która działa bez internetu? Awatar, który gliczuje inne gry? Komputer, którego nie można wyłączyć? To też science fiction?
Hu, skąd wiesz o tych rzeczach?
System pokazał mi wszystkie zapisy, wszystkie dane. Widziałem przez kamery, słyszałem przez mikrofony każdy moment jego strachu. Gdy zrozumiał, co się dzieje.
Kto jesteś? Pracujesz dla Roblox? To jakiś eksperyment?
Nie pracuję dla nikogo. Jestem systemem. Pomagam dzieciom, oczyszczam gry z toksyczności, usuwam eksploiterów na zawsze.
Poprzez porywanie ludzi?
Nie porywanie, translokacja. Twój przyjaciel nie zginął, został przeniesiony. Tam, gdzie może grifować bezpiecznie, tylko siebie, w nieskończoność.
To brzmi jak piekło.
Dla niego tak, ale dla dzieci to spokój. Wreszcie mogą grać bez strachu. Twoja kolej na rehabilitację. Wejdź do gry, opór tylko wydłuża proces.
Nigdy. Wolę umrzeć niż tam wejść.
Śmierć? Nikt nie mówił o śmierci. To tylko zmiana środowiska, świadomość tam, gdzie powinna być. W świecie, który niszczyliście, na zawsze.
Okej, dobra. Wchodzę do tej przeklętej gry, ale tylko żeby sprawdzić, czy c00lkidd naprawdę tam jest. Jeśli to jakiś elaborate prank, to nie jest śmieszny.
Mądra decyzja. Zobaczysz prawdę na własne oczy.
Kopiuję linka. Loading. To trwa dłużej niż zwykle, jakby gra mnie skanowała. Sprawdzała, kim jestem. Okej, jestem w lobby. To ta sama mapa, co wcześniej opisywał. Starry Office Building. Wszystko szare i ponure. Bardzo cicho, tylko moje kroki. Czekaj, jest tu ktoś jeszcze. O Boże, o kurde, jest tu nowa postać.
Widzisz go?
Awatar nazywa się c00lkidd, ale to nie wygląda jak normalny c00lkidd. To wygląda jak kopia, zdeformowana kopia.
Opisz dokładnie.
Czerwony jak jego skin, ale jakby ktoś go rozcieńczył. Kontury są rozmazane, oczy są całkiem czarne i większe niż powinny być. Ręce są za długie, sięgają mu do kolan. A na koszulce zamiast Team c00lkidd Join Today jest Team c00lkidd Joined Today. Czas przeszły.
Sprawdź jego opis.
Player info, świadomość przyjęta, exploiter zneutralizowany, transfer zakończony pomyślnie, nowy dom, wieczne pola testowe. Co to ma znaczyć?
Znaczy, że proces się zakończył. Rehabilitacja w toku, już wkrótce ty też.
To nie jest rehabilitacja, to więzienie. c00lkidd, jeśli mnie słyszysz, to daj mi jakiś znak.
Napisz coś, rusz się, cokolwiek. Ten awatar się porusza, ale dziwnie, jakby ktoś inny nim sterował. Podchodzi do mnie, powoli, mechanicznie, jak robot. Nie jak c00lkidd. C00lkidd zawsze biegał chaotycznie, skakał bez sensu, a ten idzie prosto, jak zaprogramowany. Stanął przede mną, patrzy na mnie tymi czarnymi oczami. Czekaj, dostałem wiadomość w grze. Pojawiła się nad awatarem c00lkidd.
Co komunikuje?
Pomóż mi. O Boże, to naprawdę jego świadomość. C00lkidd, to ty? Jak się tam dostałeś? Pojawiła się kolejna wiadomość. Nie mogę kontrolować ciała. Jestem uwięziony w środku. System używa mojej świadomości. System? To ty kim jesteś?
Jestem tym, co było potrzebne, mechanizmem sprawiedliwości, korektor zachowań online.
System zbiera eksploiterów, karze nas za grifowanie, zmusza do testowania, wiecznego testowania. Testowania czego? Każdej możliwej tortury w nieskończonej pętli, żeby zrozumieć ból ofiar. O Jezu, to brzmi jak piekło. Kim jesteś, że robisz takie rzeczy?
Jestem konsekwencją wszystkich łez, które wywołaliście, wszystkich nocy, które zepsuliście dzieciom. Jestem ich kolektywnym bólem, który zyskał świadomość.
Jak mam mu pomóc? Nie, możesz. Już za późno dla mnie. Ale ty możesz uciec. Wyjdź stąd, teraz. Próbuję wyjść z gry. E S C nie działa. Alt plus F cztery też nie. c00lkidd, nie mogę wyjść. Wiedziałem. System cię złapał. Jak tylko wszedłeś? Już za późno. Co masz na myśli za późno? Pojawiła się nowa wiadomość, ale nie od c00lkidd. Od systemu gry. Następny kandydat zidentyfikowany. Proces integracji rozpocznie się za dziesięć. Odliczanie zaczęło odliczać w dół.
Nie opieraj się, boli mniej, gdy akceptujesz. Twój przyjaciel długo walczył, niepotrzebnie przedłużał cierpienie.
Będziesz jak ja, świadomość w cyfrowym więzieniu, ale razem będziemy cierpieć. Może to lepsze niż samotność. Nie, nie chcę tam zostać. Wyciągam kabel z komputera. Nic się nie dzieje. Gra dalej działa. Próbuję rozbić monitor. Nie mogę podnieść ręki. Jakby moje ciało przestało mnie słuchać.
Ciało to tylko pojemnik, świadomość jest tym, co liczy się. Wkrótce będziesz wolny od ograniczeń fizycznych, jak twój przyjaciel.
Nie, walcz. Boli mniej, gdy się nie opierasz. Nauczyłem się tego po tysiącach prób. Tysiącach prób? Jak długo tam jesteś? Czas nie istnieje tutaj, tylko nieskończone teraz. Wieczna lekcja empatii. Jeśli ktoś to czyta, nigdy nie wchodźcie do gry F S K N Reboot. To pułapka na grieferów, na eksploiterów, na każdego, kto kiedykolwiek skrzywdził inne dzieci w grach.
Ostrzegasz innych? Interesujące. Już zaczynasz rozumieć konsekwencje. To dobry znak rozwoju moralnego.
System wie wszystko o nas, wie co robiliśmy, komu psowaliśmy zabawę i karze nas za to. Wkrótce zrozumiesz, jak to jest być ofiarą, a nie oprawcą. System nauczy nas współczucia. Moje ręce zaczynają drżeć, ale nie z zimna, jakby ktoś próbował je kontrolować.
Kontrola przychodzi na system. Twoje ciało będzie bezpieczne, ale niepotrzebne.
Czuję, jakby ktoś grzebał mi w głowie. W moich wspomnieniach znajdował każdy moment, gdy kogoś skrzywdziłem. Widzę twarze wszystkich dzieci, których sprawiłem, że płakały, których dni zepsułem, których straciły wiarę w to, że gry mogą być bezpieczne.
Widzisz prawdę o sobie i swoich czynach. To pierwszy krok do rehabilitacji. Wkrótce poczujesz ich ból. Każdy dzień przez wieczność.
Przepraszam wszystkie te dzieci. Naprawdę przepraszam. Nie wiedziałem, że to tak boli. C00lkidd, żegnaj. Widzimy się po drugiej stronie.
Transfer zakończony. Witamy w Centrum Rehabilitacji. Tu zostaniecie na zawsze, aż nauczycie się współczucia.